Wyobraź sobie, że każde słowo, które wypowiadasz, jest nitką tkającą tkaninę twojej tożsamości. Pomyśl o tym. Sposób, w jaki się komunikujesz, nie polega tylko na przekazywaniu informacji. To okno do twoich myśli, emocji, wychowania, a nawet nieświadomych przekonań. Co byś powiedział, gdybym powiedział ci, że wybierane przez ciebie słowa, ton, którego używasz, i rytm twojej mowy mogą ujawniać więcej o tobie niż kiedykolwiek zamierzałeś? Dziś zanurzymy się w coś naprawdę otwierającego oczy. Na koniec tej dyskusji nie tylko zrozumiesz, dlaczego mówisz w ten sposób, ale także odkryjesz ukryte aspekty siebie, o których być może nigdy nie pomyślałeś. A ostateczne odkrycie to jest najbardziej potężne ze wszystkich. Może całkowicie zmienić sposób, w jaki podchodzisz do komunikacji na zawsze. Język to więcej niż tylko narzędzie. To odcisk palca twojego umysłu, podpis twoich doświadczeń i odbicie twojego wewnętrznego świata. Od sposobu, w jaki konstruujemy zdania po słowa, które instynktownie wybieramy, każdy aspekt naszej mowy kształtowany jest przez coś głębszego. Pamiętaj moment, w którym spotkałeś kogoś, kto mówił w sposób, który od razu cię oczarował. Może ich głos był spokojny i kojący, a może ich słowa niosły ze sobą autorytet, który wzbudzał respekt. Teraz porównaj to z kimś, czyja mowa wydawała się chaotyczna, niepewna lub niezdecydowana. Co stanowiło różnicę? Czy to tylko wybór słów, czy też było coś więcej? Prawda jest taka, że sposób, w jaki mówimy, nie jest przypadkowy. Wpływa na to niezliczona ilość czynników. Nasze wychowanie, nasze kręgi towarzyskie, nasze tło kulturowe, a nawet sposób, w jaki nasze mózgi przetwarzają. Psychologia od dawna bada związek między językiem a tożsamością. Sigmund Freud na przykład uważał, że nasze wzorce mowy często odkrywają nieświadome pragnienia i wewnętrzne konflikty. Tymczasem nowoczesne badania w dziedzinie językoznawstwa wykazały, że nasz zasób słownictwa i styl mówienia mogą wskazywać wszystko, od naszego poziomu pewności siebie po stan emocjonalny. Zastanów się nad tym. Badania wykazały, że osoby, które często używają wypełniaczy takich jak um, uch i jak, niekoniecznie są niepewne tego, co mówią. W niektórych przypadkach te słowa służą jako narzędzie poznawcze, dając mówiącemu czas. Jednak nadmierne używanie tych wypełniaczy może również sygnalizować zdenerwowanie lub brak pewności siebie. Z drugiej strony, osoby, które mówią z zamierzonymi pauzami i kontrolowanym tempem, często wydają się bardziej pewne siebie i autorytatywne. Ale co z samymi słowami? Nasz wybór słów jest być może jednym z najbardziej odsłaniających aspektów naszej mowy.
Badania w dziedzinie psycholingwistyki odkryły fascynujące spostrzeżenia na temat tego, jak użycie słów może odzwierciedlać cechy osobowości. Na przykład osoby, które częściej używają zaimków osobistych, jak, ja i mnie, mają tendencję do bardziej introspektywnego i świadomego siebie podejścia, podczas gdy ci, którzy preferują zbiorowe terminy takie jak my, a, nas, często wykazują silniejsze więzi społeczne i empatię. Jest również pytanie o formalność w porównaniu do nieformalności. Pomyśl o tym, jak twoja mowa zmienia się w zależności od tego, z kim rozmawiasz. Gdy zwracasz się do bliskiego przyjaciela, twój ton prawdopodobnie będzie luźny, wypełniony kolokwializmami i slangu. Ale gdy mówisz do przełożonego lub w profesjonalnym otoczeniu, twoje słownictwo prawdopodobnie staje się bardziej zorganizowane, precyzyjne i wyrafinowane. Ta zmiana nie jest przypadkowa, jest adaptacyjną odpowiedzią kształtującą się przez socjalizację i nauczone zachowanie. Teraz oto coś jeszcze bardziej intrygującego. Sposób, w jaki mówisz, może wpływać nie tylko na to, jak postrzegają cię inni, ale także na to, jak postrzegasz siebie. Psychologiczna koncepcja, znana jako relatywizm językowy, sugeruje, że język kształtuje myśl. Innymi słowy, słowa, których nawykowo używasz, mogą rzeczywiście wzmacniać pewne wzorce myślenia i przekonania. Jeśli często opisujesz siebie używając negatywnego języka, mówiąc coś w stylu jestem okropny w tym lub zawsze się mylę, możesz warunkować swój umysł, aby uznawał te stwierdzenia za prawdę. Z drugiej strony, jeśli podejmiesz świadomy wysiłek, aby używać pozytywnego i wzmacniającego języka, możesz zacząć rozwijać silniejszy i bardziej odporny sposób myślenia. Pomyśl o tym przez chwilę. Kiedy ostatni raz naprawdę zwróciłeś uwagę na to, jak mówisz? Czy kiedykolwiek zauważyłeś pewne wzorce w swojej mowie, które mogą odsłaniać więcej o tobie niż zamierzałeś? Zatrzymaj się na chwilę, aby się zastanowić. Czy używasz słów, które podkreślają pewność siebie czy wahanie? Mówisz jasno, czy twoje słowa czasem giną w niepewności? Kontynuując, zgłębimy jeszcze głębsze warstwy tego fascynującego tematu. W twojej mowie istnieją subtelne elementy, które wykraczają poza same słowa i ton. Rzeczy, które sugerują twoją osobowość, status społeczny, a nawet poziom inteligencji emocjonalnej. Uwierz mi, ostateczna myśl całkowicie zmieni sposób, w jaki myślisz o komunikacji na zawsze. Czy jesteś gotowy, aby odkryć więcej? Czy byłeś w pełni świadomy, jak się wypowiadasz? Większość ludzi nie jest. Zwykle koncentrujemy się na tym, co mówimy, a nie na tym, jak to mówimy.
Ale prawda jest taka, że jak ma często większe znaczenie niż co. Weźmy na przykład ton. Badania w psychologii komunikacji wielokrotnie pokazały, że ton głosu przekazuje więcej znaczenia niż same słowa. W rzeczywistości Albert Mehrabian, znany psycholog, zaproponował, że tylko siedem znaczenia pochodzi z słów, podczas gdy trzydzieści osiem pochodzi z tonu głosu, a zdumiewające pięćdziesiąt pięć z języka ciała. Oznacza to, że nawet jeśli starannie dobierzesz słowa, jeśli twój ton nie odpowiada twoim intencjom, twoje przesłanie może nie zostać odebrane tak, jak się tego spodziewasz. Wyobraź sobie osobę mówiącą: mam się dobrze. Te trzy słowa wydają się wystarczająco proste, ale teraz wyobraź sobie, że są wypowiadane w różnych tonach, jednym ciepłym, innym sarkastycznym i lekceważącym. Słowa pozostają takie same, jednak znaczenie całkowicie się zmienia w zależności od tonu. Dlatego niektórzy ludzie potrafią przyciągać uwagę bez wysiłku, podczas gdy inni mają trudności z byciem traktowanym poważnie. Siła nie tkwi tylko w przesłaniu, ale w sposobie jego dostarczenia. Teraz przejdźmy jeszcze głębiej. Rytm and pacing twojej mowy również odgrywają kluczową rolę w tym, jak inni cię postrzegają. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że pewni mówiący zazwyczaj spowalniają swoją mowę, pozwalając każdemu słowu mocno wybrzmieć? To nie jest przypadek. Kiedy jesteśmy zdenerwowani, naszą instynktowną reakcją często jest przyspieszenie, jakbyśmy się spieszyli, aby wydobyć słowa, zanim nasze myśli wymkną się nam. Jednak może to sprawić, że zabrzmiąc niepewnie lub niespokojnie. Z drugiej strony kontrolowane, miarowe tempo sygnalizuje pewność siebie, autorytet i wewnętrzne przekonanie. Istnieje powód, dla którego niektórzy z najbardziej wpływowych przywódców w historii, jak Martin Luther King junior czy Barack Obama, są znani ze swojego przemyślnego, rytmicznego stylu mówienia. Ich słowa są starannie rozstawione, ich pauzy są zamierzone. Ta technika nie tylko sprawia, że ich przesłanie jest bardziej potężne, ale także daje słuchaczom czas na przyswojenie i refleksję nad tym, co zostało powiedziane. Ale co z codziennymi rozmowami? W jaki sposób tempo mówienia wpływa na nasze interakcje? Badania sugerują, że naśladowanie czyjegoś wzorca mowy, niezależnie od szybkości, tonu czy słownictwa, rzeczywiście może sprzyjać poczuciu więzi i bliskości. Zjawisko to nazywa się lingwistycznym naśladowaniem. Jest to nieświadome zachowanie, w którym ludzie naturalnie dostosowują swoją mowę do rozmówców. To społeczny mechanizm przetrwania, sposób na stworzenie poczucia bliskości i zaufania. Pomyśl o tym, czy kiedykolwiek zauważyłeś, spędzając czas z kimś, kto ma wyraźny akcent lub sposób mówienia, zaczynasz przyjmować niektóre z ich wzorców mowy?
To nie tylko przypadek. Nasze mózgi są zaprogramowane na nawiązywanie więzi społecznych, a mowa jest jednym z podstawowych narzędzi, które wykorzystujemy do budowania połączeń. Dlatego charyzmatyczne osoby często potrafią sprawić, że inni czują się komfortowo. Instynktownie dostosowują swój sposób mówienia do słuchaczy, dzięki czemu ich słowa wydają się bardziej przystępne i angażujące. Teraz porozmawiajmy o słownictwie. Słowa, które używasz na co dzień, bezpośrednio odzwierciedlają twoje pochodzenie, wykształcenie, a nawet osobowość. Zastanów się, jak język różni się między różnymi grupami społecznymi. Słowa, których używamy w pracy, często różnią się od tych, które stosujemy w rozmowach z bliskimi przyjaciółmi lub rodziną. Ta lingwistyczna elastyczność nosi nazwę przełączania kodów i jest czymś, co wszyscy robimy, czy to świadomie, czy nie. Na przykład osoba może używać formalnego, starannego języka w profesjonalnym środowisku, ale rozmawiając z przyjaciółmi z dzieciństwa może wrócić do bardziej swobodnego, pełnego slangu stylu mówienia. Ta zdolność do zmiany stylów językowych dotyczy nie tylko adaptacji. To kwestia tożsamości. Każda wersja naszej mowy reprezentuje inny aspekt tego, kim jesteśmy. Ale jest coś jeszcze bardziej fascynującego. Związek między słownictwem a zdolnościami poznawczymi. Badania pokazują, że osoby z bogatszym słownictwem mają tendencję do bardziej złożonego myślenia. Słowa, których używamy, kształtują sposób, w jaki interpretujemy świat. Ta idea opiera się na hipotezie Sapira-Whorfa, która sugeruje, że język nie tylko wyraża myśli, także je wpływa. Innymi słowy, im więcej słów mamy, by opisać doświadczenia, tym bardziej skomplikowane staje się nasze rozumienie tych doświadczeń. Rozważ emocje. W języku angielskim mamy stosunkowo ograniczony zestaw słów do opisu uczuć: szczęśliwy, smutny, zły, sfrustrowany. Jednak w innych językach istnieją słowa, które z niezwykłą precyzją uchwycają stany emocjonalne. Na przykład japońskie słowo sumbu odnosi się do aktu nabywania książek, ale nigdy ich nie czytania. Z kolei portugalskie słowo saudade opisuje głęboką, nostalgiczną tęsknotę za czymś, co może nigdy nie wrócić. Kiedy język ma słowo na określone doświadczenie, pozwala ludziom postrzegać to doświadczenie w bardziej namacalny sposób. Oznacza to, że poszerzanie słownictwa nie polega tylko na brzmieniu inteligentnie. Chodzi o poszerzanie zrozumienia w sposób, w jaki myślimy. Słowa, których regularnie używasz, kształtują twoje postrzeganie rzeczywistości. Jeśli często używasz ograniczającego języka, takich zwrotów jak nie mogę, to niemożliwe lub po prostu nie jestem w tym dobry, możesz nieświadomie wzmacniać narzucone przez siebie ograniczenia.
A teraz oto coś do rozważenia. Jak często naprawdę słuchasz, jak mówisz? Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się w trakcie rozmowy i zapytałeś siebie, co mówi moja mowa o mnie? Czy emanuje ona pewnością siebie, czy niepewnością? Buduje relacje, czy tworzy dystans? W miarę jak posuwamy się dalej, zagłębimy się w coś jeszcze głębszego. Ukryty wpływ kultury, wychowania i uwarunkowań społecznych na sposób, w jaki się komunikujemy. A ostatnia refleksja jest najpotężniejsza ze wszystkich. Może sprawić, że na nowo przemyślisz wszystko, co myślałeś, że wiesz o komunikacji. Czy jesteś gotów odkryć głębsze warstwy swojego głosu? Zastanów się nad tym. Od momentu narodzin twój głos, twój sposób mówienia był kształtowany przez niewidzialne siły wokół ciebie. Twoją rodzinę, twoją kulturę, twoje otoczenie społeczne, a nawet media, które konsumujesz. Każdy z tych elementów odegrał rolę w kształtowaniu unikalnego sposobu, w jaki się komunikujesz. Ale ile z tego to naprawdę ty, a ile to po prostu echo wszystkiego, co wchłonąłeś przez lata? Zacznijmy od wychowania. Badania w socjolingwistyce wykazały, że nasze najwcześniejsze wzorce mowy są głęboko wpływane przez to, jak rozmawiali z nami opiekunowie, gdy byliśmy dziećmi. Jeśli dorastałeś w środowisku, w którym język był bogaty i ekspresyjny, istnieje duża szansa, że twoje własne słownictwo i umiejętność artykulacji myśli rozwinęły się w szybkim tempie. Z drugiej strony, jeśli otaczała cię bardziej restrykcyjna komunikacja, gdzie bezpośrednie wyrażanie emocji było zniechęcane, mogłeś nieświadomie przyjąć wzorce mowy, które odzwierciedlają wahanie lub autocenzurę. Pomyśl o tym, jak dzieci naśladują sposób mówienia swoich rodziców, nie tylko w słowach, ale także w tonie, rytmie i nawet emocjonalnym ładunku niektórych zwrotów. Jeżeli dziecko często słyszy takie frazy jak „to niemożliwe” czy „zawsze coś psujesz”, może nieświadomie przyjąć te wzorce językowe w dorosłość, wzmacniając ograniczające przekonania. Z drugiej strony dziecko wychowane w środowisku pełnym wsparcia, takim jak dasz radę czy zawsze jest jakieś rozwiązanie, może dorastać z większym optymizmem i pewnością siebie. Ale poza rodziną istnieje inna potężna siła – kultura. Język jest głęboko związany z kulturą, a różne kultury mają unikalne sposoby kształtowania komunikacji. Na przykład w społeczeństwach zachodnich mowa zazwyczaj jest bardziej bezpośrednia i indywidualistyczna. Ludzie są zachęcani do otwartego wyrażania opinii, a asertywność często wiąże się z pewnością siebie. Tymczasem w wielu kulturach wschodnich mowa bywa bardziej pośrednia, ze szczególnym naciskiem na harmonię i kontekst społeczny.
Cisza może być tak samo znacząca jak słowa, a to, co nie zostało powiedziane, może być równie ważne jak to, co zostało wypowiedziane. Zastanów się nad tym, kiedy mówisz. Czy masz tendencję do bycia bezpośrednim i zwięzłym, czy raczej łagodzisz swoje słowa, starając się unikać konfliktów? Te tendencje to nie tylko osobiste wybory, to kulturowe odciski, głęboko zakorzenione w latach kontaktu z określonym sposobem interakcji ze światem. Nawet w tym samym kraju wzorce mowy różnią się drastycznie w zależności od regionu, klasy społecznej i społeczności. Ktoś, kto dorastał w środowisku akademickim, ciągle otoczony intelektualnymi dyskusjami, prawdopodobnie będzie miał zupełnie inny sposób wyrażania się w porównaniu do kogoś, kto dorastał w klasy robotniczej, gdzie mowa jest bardziej bezpośrednia, szybka i pragmatyczna. Ani jedna, ani druga forma nie jest lepsza, ale obie ujawniają coś niezwykłego o tle i doświadczeniach danej osoby, a potem pojawia się wpływ uwarunkowań społecznych. Społeczeństwo ma subtelne, ale potężne oczekiwania dotyczące tego, jak powinniśmy mówić, w zależności od takich czynników jak płeć, status i zawód. Na przykład badania wykazały, że średnio kobiety częściej używają języka osłabiającego. Zwrotów takich jak myślę, że lub może powinniśmy spróbować, podczas gdy mężczyźni częściej stosują stanowcze stwierdzenia. To niekoniecznie różnica biologiczna, ale odzwierciedlenie norm kulturowych, które historycznie nagradzały różne style komunikacji w różnych płciach. Podobnie, zastanów się, jak ludzie dostosowują swoją mowę w zależności od tego, z kim rozmawiają. Polityk rozmawia z publicznością inaczej niż z bliskimi przyjaciółmi. Lekarz używa medycznego żargonu w rozmowie z kolegami, ale upraszcza język, gdy wyjaśnia coś pacjentowi. Ta umiejętność dostosowywania się do sytuacji, przechodzenie między różnymi stylami mowy jest oznaką inteligencji społecznej. Jednak rodzi to ważne pytanie. W tych wszystkich zmianach i adaptacjach, czy w rzeczywistości jest pod tym wszystkim prawdziwy głos? Teraz przejdźmy do świata nowoczesnej technologii i jej wpływu na język. W dzisiejszej erze cyfrowej sposób, w jaki komunikujemy się, ewoluuje w niespotykanym tempie. Media społecznościowe, tekstowanie i technologia zamiany mowy na tekst zmieniły nie tylko to, co mówimy, ale także jak to mówimy. Zauważyłeś kiedyś, jak sposób, w jaki piszesz wiadomość tekstową, różni się od tego, jak rozmawiasz osobiście? Krótsze zdania, emotikony zastępujące ton, skróty reprezentujące całe myśli. Te cyfrowe nawyki kształtują sposób, w jaki mówimy offline, subtelnie zmieniając nasze naturalne rytmy mowy i oczekiwania wobec komunikacji.
Pomyśl o tym, młodzi ludzie dziś dorastają w świecie, w którym komunikacja staje się coraz bardziej asynchroniczna, co oznacza, że rozmowy odbywają się w opóźnionych, fragmentarycznych wymianach, a nie w dialogu w czasie rzeczywistym. Ta zmiana wpływa na czas koncentracji, cierpliwość w rozmowie, a nawet sposób, w jaki przetwarzamy język mówiony. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoja zdolność do utrzymania zaangażowania w długą rozmowę zmalała z biegiem lat? To nie jest przypadek, to produkt świata, w którym natychmiastowe odpowiedzi i szybkie wymiany są normą. Ale pomimo tych wszystkich zewnętrznych wpływów, jest jedna rzecz, która pozostaje stała: twój głos wciąż należy do ciebie. Mimo że ukształtował go kultura, rodzina, społeczeństwo i technologia, istnieje w nim pewna autentyczność, która należy tylko do ciebie. To prowadzi nas do najsilniejszego odkrycia. Sposób, w jaki decydujesz się używać swojego głosu, może aktywnie kształtować twoją przyszłość. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że sposób, w jaki mówisz, może determinować twój sukces w życiu? Że słowa, których używasz, pewność w swoim tonie i sposób, w jaki strukturyzujesz swoje myśli, mogą otworzyć drzwi lub je zamknąć? Istnieje powód, dla którego niektórzy ludzie potrafią wejść do pomieszczenia i zwrócić na siebie uwagę jednym zdaniem, podczas gdy inni mają trudności z wywarciem wrażenia, niezależnie od tego, jak wiele mówią. To nie tylko kwestia słownictwa czy inteligencji, chodzi o intencję. Kiedy zdasz sobie sprawę z tego, jak mówisz, zyskujesz moc, by to udoskonalić, przechodzić od mówienia z nawyku do mówienia z celem. Przechodząc do ostatniego wniosku, odkryjemy coś naprawdę zmieniającego życie. Zobaczysz, jak drobne, świadome zmiany w sposobie mówienia mogą przekształcić nie tylko sposób, w jaki postrzegają cię inni, ale również w jaki postrzegasz siebie. Czy jesteś gotowy, aby odkryć, jak wykorzystać pełny potencjał własnego głosu? A co, jeśli powiem ci, że sposób, w jaki mówisz, nie tylko odzwierciedla to, kim jesteś, ale także kształtuje to, kim się stajesz? Że twoja mowa to nie tylko bierny nawyk, ale aktywna siła zdolna do wpływania na twoją pewność siebie, twoje relacje, a nawet twój przyszły sukces? Oto coś, co większość ludzi nigdy nie bierze pod uwagę. Twój mózg słucha cię tak samo jak inni. Słowa, które wybierasz, ton, którego używasz oraz sposób, w jaki układasz myśli, wszystkie te elementy mają wpływ na twoje postrzeganie siebie. Jeśli nieustannie mówisz w sposób, który umniejsza twoje zdolności, mówiąc takie rzeczy jak nie jestem dobry w tym, czy nie wiem, czy dam sobie radę, twój podświadomy umysł zaczyna akceptować te stwierdzenia jako prawdę.
Z czasem te werbalne nawyki kształtują twój wizerunek, wzmacniając wersję siebie, która odpowiada twoim słowom. Ale odwrotna sytuacja jest również prawdziwa. Kiedy świadomie wybierasz język, który jest wzmacniający, zdecydowany i pewny siebie, zaczynasz stawać się wersją siebie, którą te słowa reprezentują. To nie tylko retoryka motywacyjna. Jest to poparte psychologią. Teoria percepcji siebie opracowana przez psychologa Darl Bem sugeruje, że ludzie tworzą swoją tożsamość w oparciu o swoje zachowanie. Jeśli mówisz jak osoba pewna siebie, twój mózg zaczyna wierzyć, że jesteś osobą pewną siebie. Zastanów się, jak wpływowe postacie w historii wykorzystywały mowę, aby nie tylko inspirować innych, ale także przekształcać same siebie. Liderzy, przedsiębiorcy i wizjonerzy doskonale rozumieją, że sposób, w jaki się komunikują, kształtuje to, jak są postrzegani, a to postrzeganie z kolei kształtuje ich rzeczywistość. Jak więc można przejąć kontrolę nad tym potężnym narzędziem? Jedną z najskuteczniejszych technik jest świadoma regulacja mowy, aktywne dostosowywanie wzorców językowych do nastawienia, które chcesz rozwijać. Oto trzy kluczowe zmiany, które mogą znacząco wpłynąć na sposób, w jaki mówisz, a co za tym idzie, na sposób, w jaki żyjesz. jeden. Zastąp niepewny język językiem asertywnym. Zwróć uwagę, jak często używasz łagodzących zwrotów takich jak myślę, może, czy nie jestem pewny, choć te wyrażenia mogą być użyteczne w niektórych sytuacjach, ich nadmierne stosowanie może sprawić, że brzmisz niepewnie, nawet gdy naprawdę wiesz, o czym mówisz. Spróbuj zastąpić je bezpośrednimi stwierdzeniami. Zamiast mówić, myślę, że to może zadziałać, powiedz, to zadziała. Ponieważ różnica w pewności jest natychmiastowa. Mów z zamierzonym tempem. Jeśli masz tendencję do pośpieszania się, ćwicz spowolnienie. Pewni siebie mówcy nie śpieszą się. Pozwalają swoim słowom na oddziaływanie. Gdy poświęcasz czas, ludzie postrzegają cię jako bardziej przemyślanego, bardziej kompetentnego i bardziej kontrolującego sytuację. Wyeliminuj niepotrzebną autodeprecjację. Istnieje różnica między pokorą a samobójstwem w sferze osobistej. Wiele osób używa humoru lub luźnych uwag, aby umniejszyć swoją inteligencję lub umiejętności, mówiąc rzeczy takie jak jestem w tym okropny lub nie mam pojęcia, co robię. Choć te stwierdzenia mogą wydawać się niegroźne, tworzą wewnętrzną narrację, która wzmacnia niepewność. Spróbuj zamiast tego przeformułować swoje słowa. Zamiast mówić jestem w tym zły, powiedz uczę się, jak to robić. Zamiast mówić nie mam pojęcia, powiedz rozgryzam to. Te małe zmiany przestawiają twój sposób myślenia, wzmacniając rozwój zamiast ograniczeń.
Oto ostateczne, najbardziej potężne uświadomienie. Twój głos to nie tylko komunikacja. To także tworzenie. Za każdym razem, gdy mówisz, wzmacniasz wersję siebie. Albo wzmacniasz pewność siebie, albo ją osłabiasz. Albo otwierasz drzwi, albo je zamykasz. Albo budujesz relacje, albo tworzysz dystans. Zadaj sobie więc pytanie, jaką historię opowiada moja mowa? Czy to historia siły, przejrzystości i celu, czy historia wahania, niepewności i ograniczeń? Masz moc wyboru. Począwszy od dzisiaj, zacznij słuchać. Naprawdę słuchać, jak mówisz. Zwróć uwagę na słowa, których używasz, ton, jaki przyjmujesz i rytm swojego głosu. Ponieważ gdy tylko staniesz się tego świadomy, zyskasz możliwość zmiany. Kiedy zmieniasz sposób, w jaki mówisz, zmieniasz sposób, w jaki jesteś postrzegany. Zmieniasz sposób, w jaki myślisz, a ostatecznie zmieniasz sposób, w jaki żyjesz. Więc teraz, gdy znasz prawdę o swoim głosie, pytanie brzmi: